Jebać psy.
Kurwa, nie mam siły. A. Puść mnie, kurwo.
Co ty powiedziałeś?
Kolego.
Ty Belzy.
Ha! Essa. 150 koła mam. Kupiłem sułtana. Kurwa!
A czy chce ktoś pożyczyć, tak bez kitu?
Przejebałem 35 koła, kurwa!
A, kurwa.
Już wam pomogę.
A.
Daj mi chwilę.
No, co mam się?
Dobry.
Dobry.
Dobry, dobry. Pan medyk?
Jasne, jasne, no właśnie miałem.
O, jest pan medyk. Dzień dobry.
Dobry.
Przywiozłem kuzyna, z którym pobiliśmy się w kasynie, bo zaczął z łapami startować do mnie i kurwa wyjebałem mu backhanda takiego na pizdę i się rozjebał.
Że podoba mi się, że
Jebać policję.
Ja zobacz tutaj.
Jebać policję.
Proszę pana. Ciutko.
To nie ja.
Nie?
Mam tureta.
Aha, dobra. To przepraszam bardzo.
Jebać psy. Policja to kurwy.
Co pan mówił?
Nie, tutaj...
<clears throat> Tureta mam.
Tureta, wiesz?
Chodź na chwilę.
Tamten pan ma podobno zespół Tureta.
No wygląda jak Turet, wygląda.
Jebać.
Dwóch kadetów potrzebuję.
Siema, ja powiedzone.
Dwóch kadetów potrzebuję.
Jacob Bars.
<clears throat> Dzień dobry.
Dobry.
Witam.
Mam zespół Tureta, jak coś. Jakbym coś mówił chorego, to...
<laughs> Dobra, Dobra, rozumiem.
to nie bijcie. Dobry.
To ty wyzywałeś policję przed chwilą?
Tak.
Ja jestem.
Chodź jebać.
Czekajcie.
Wypierdalaj.
Tak, wynoszą go, wynoszą.
No to właśnie ta moja choroba.
Wynoszą go.
Słuchaj, mamy
Mamy bardzo poszukiwanego
Szczerze nie wiem.
Pojechał? Dobra, w takim razie Markus, proszę cię, zbierz się z nami.
Policja to kurwy.
Mhm, dobra, to zapraszam pana.
Tak,
Pan nie jest zatrzymany ani nic.
Nie.
Nie, ja chcę złożyć ten.
Dobra, pewnie, zapraszam pana.
Jebać Markusa.
O, właśnie, to on, łapcie go, pobił mnie.
A tutaj ten, dobra, zapraszam pana.
Tak.
Ten pan na pewno?
Tak, Stanisław Chmura.
Dobry, ja szybkie wytłumaczenia, podnoszę ręce i się tłumaczę.
No, słucham.
Po pierwsze...
Dobra, to zapraszam tutaj.
Po pierwsze, w każdej chwili mogę wyjąć dowód, a koleś ma nazwisko takie jak ja. Więc jak mógłbym pobić gościa z tym samym nazwiskiem, jest to mój kuzyn, który pożyczył mi pieniądze na grę w kasynie i przejebałem wszystko na czerwone i się mści.
Dobrze, a tutaj pan, jak pan na imię, jeżeli mogę zapytać, to pan blond włosy?
Jerzy.
Pan Jerzy. A tutaj pan po mojej lewej?
Stasiu, Chmura.
A, pan Stasiu, dobra.
Fura ci się kopci.
No właśnie widzę, kurwa.
Gdzie ty idziesz?
Tutaj chcę coś zobaczyć.
O ty kurwa, coś kombinujesz.
O kurwa, rozjebała się. Ja pierdolę. Ktoś jest w pobliżu szpitala, jakieś auto, by mnie ktoś podrzucił?
No byłem. Chcesz jechać?
Jebana ła.
No way.
Chodź tu, kurwo jebana. No dawaj, kurwa, co?
Bo tym szpitalem co chcesz?
Kurwa, nie mam siły.
Rozjebałeś się na mnie, szmato jebana, na kuzyna. Się rozprułeś. Ha, ha, ha.
Kurwa, nie umiem pływać, co ty robisz?
No popływasz z rekinami.
No co ty? Nie utopisz kuzyna.
No raczej. To co, jakieś ostatnie słowa, które chciałbyś powiedzieć?
Jak to zrobisz, to już nie jesteśmy kuzynami.
No nie będziemy, bo kurwa... Bo nie będziemy. No, co chciałbyś powiedzieć? No mów coś, kurwa. Śpisz?
Nie śpię. Puść mnie, kurwo.
Co ty powiedziałeś?
Kolego. Puść mnie, kolego, powiedziałem.
Co?
Puść mnie, no.
Chyba wodą się, chyba się zachłysnęłeś, kurwa. Jesteś, kurwa, niemiły.
To ty, my zrobiliśmy jebany sklep, 200 tysięcy i wszystko przejmowaliśmy tutaj.
Kurwa.
Stachu, a spróbuj mnie tutaj ten.
Cicho, cicho, gram. Zaraz wam powiem, czy się udało.
Dobra. Jesteśmy amatorami, jedziemy stąd.
116 koła.
Ty Belzy.
Ha! Essa. 150 koła mam. 150 koła. <laughs> Dobrze, w chuj.
Nie wiem, wygląda na to, że jestem jedynym, który tu profity robi.
Kurwa, przegrałem. Ale w ogóle co czeku postawiłem i ta kurwa niby, że się wycofałem, a się nie wycofałem.
Jakże się wycofałeś?
O, wygrałem, przepraszam cię. Jest okej.
54 już zysku, nice.
A, 84, no.
To mnie dogonisz niedługo.
A ile masz?
No tak, 600 tysięcy na plus.
Pierdolisz, to ile tu siedzisz?
No od rana. <laughs>
Jak kurwa od rana, ziomek?
No mówię ci. Nie no, tylko że wiesz, przy sobie aż tyle nie mam. Ale wiadomo.
Ej, ale to jest lipa, co to jest? Ten stół może ma limity do 5 dych, może inne stoły są lepsze.
Ma, nie, wszystkie mają do 5 tych sprawdzałem, to już, to ci mogę powiedzieć.
O kurwa.
Ja to ekspert jestem, ja na to kasyno zbieram ogólnie, nie?
O.
Tylko po prostu
A ile kosztuje to do kupienia?
pewnie będzie, no obstawiam, no nie, to są takie wild guessy, to 50, 100 milionów, pewnie coś takiego.
A Tesla ile kosztuje?
Nie mam pojęcia, stary.
Paul, 30 koła już mam.
W kompaktach jest ta kurwa, gdzie jest?
Sedany, sedany.
A Tesla ile, nie wiesz?
W sensie te elektryczne?
No.
To już miliony. Za pełny sultan, w sensie z tuningiem do stówki, w sensie do 100%, 330 tysięcy około. Albo 320 jakoś tak.
To jest 380 shafter. Kupiłem Sultana. Uhohoho.
Halo, halo, panowie.
No, co tam?
Chce któryś kasę pożyczyć?
Jak ty przed chwilą chciałeś pożyczać.
No tak, ale czy ktoś chce teraz?
35 tysięcy.
Możesz mi sypnąć. Możesz mi sypnąć, jak coś masz.
Ale nie sypnąć, czy chce ktoś pożyczyć, tak bez kitu.
300 dolarów jakbyś miał.
Kurwa!
Ale czy chce ktoś pożyczyć, tak bez kitu?
Przejebałem 35 koła, kurwa! Nie mam siana już.